Rozmawiałam z nim. Tych dzieł nie będzie nam dane zobaczyć.
To po co to wszystko?
Dla świata. Jezus powiedział, że ksiądz będzie moim spowiednikiem.
Że kto powiedział?
Jezus. Dusza moja buntuje się przeciw niektórym poleceniom przełożonych.
Proszę zatem, żeby siostra zapisywała wszystko, co dzieje się w jej duszy.
Chcę, abyś namalowała obraz.
Twarz powinna być bardziej smukła. I te promienie, ja mówiłam panu, one nie powinny być białe i czerwone, tylko blade i czerwone jak woda i krew.
Blady to ja się robię, jak siostra tu przychodzi, a czerwony, kiedy zaczyna narzekać.
Ojcze, kiedy byłeś w Ziemi Świętej, spaliłam dzienniczek.
Nie dam rady bez siostry.
Będę ojca wspierać do końca.
Jeśli objawienia były prawdziwe, łaska Boża sprawi, że wszyscy dowiedzą się o Jego miłosierdziu.
Większość rzeczy, które powiedziała do tej pory, ziściła się.
Boże, Ojcze miłosierny, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka.
Jak porównać twarz Chrystusa z obrazu Kazimirowskiego i twarz Chrystusa z całunu turyńskiego, to one się dokładnie nakładają na siebie.
Kult dawno był upadł,
a rozprzestrzenia się pomimo zakazu po całym świecie.